Dobra, witam moi drodzy widzowie. Z tej strony Lisiasta. Mam, mamy, będziemy znowu czytać tą powieść. Tym razem okładka się zmieniła. Podoba mi się to tło. Mm, ta okładka też jest spoko. Ale ta stara była lepsza. Czekaj, ja wam pokażę, jak to fajnie, o. Fajne jest to, to tło mi się bardzo... Tło mi się najbardziej <laughs> podoba, szczerze mówiąc. No. Ale mi się ta stara, kurna, mi się najbardziej podoba. Wczoraj ja pokażę. No tą nostalgię. Niepokoi mnie ta y, liczba subów. Mi się kojarzy tylko z jednym. Ta nostalgia. Ja powiem, że... Mm, Jezu, czekajcie. Ale ja mam słaby, słabą jakość. Proszę się do mnie nie odzywać. Właśnie ta okładka to jest, to jest nostalgia. Nawet nie wiem, czy dobrze widać. Ale mam nadzieję, że dobrze widać. Jezu, jeszcze te czasy, kiedy Inese miała mniej tych głosów. <laughs> Dobra, powracajmy do czytania. Muszę teraz ogarnąć, co ostatnio czytałam. A i jeszcze siostra postanowiła się wtrącić. Dobra, zaczynamy. Chcesz być Hifumim, czy jakoś tak?
Nie, nie, ja totalnie nie przeszkadzam.
<laughs> Bo to oblek.
Nie, ja sobie nie mam.
Dobra, to ja dam. To nie mogło tak być! Sprzeciw! Rozłam! Nie, ja nie umiem. Jaki głos?
Ja chleb on ma na taki ma głos.
Ale dobra, nie, już nie pokazuj, nie, bo ja i tak nie umiem.
Chleb o.
No, kogo mi tu pokazujesz?
Karolek.
O, Karolek, twój kolejny przystojniak.
Cześć, no.
Czemu tobie zawsze się jakieś wyświetlają? Ja nie wiem, jacyś przystojniacy, mam się bać, kurna? Dobra, nieważne.
Chwilę, nie masz. Siła się.
Twoje rozumowanie... Czekaj, twoje rozumiane, rozumowanie jest błędne. Weź, wracaj rysować też te swoje księżniczki z anime. Uuu. Siostra, ja ci nie dam nic słodkiego, bo ty już jesteś dosyć słodka.
Będę cię szukać.
Dobra. Dlaczego to niby nie mogło być to?
Ty
Chcesz się być?
A ty lubisz to?
Nie, mi się nie chce.
Tak.
Bo to menda.
Okej. To będzie chciał. Hej, patrz, tylko ci nie do Leona. Nie obrażaj mi Hifumego, bo kolejnym, kto tutaj umrze, będziesz ty.
Uuu. O, nieźle! Mi się przypomniało, jak ty tak gadałaś jako Rarity. Leon próbuje powstrzymać atak śmiechu. <laughs> X D D D D, kurna!
Patrzę się na wszystkich. Jest moim ulubieńcem i z wami. Wy, dobra, nie chcę tak. Idioci ze srani bajki.
<laughs>
Więc dlatego nie pozwalam wam go obrażać. Popatrzyła znów na Leona. Co się śmieszę ty? Ty śliwko, ty głupia. Ja cię nienawidzę. I hate you.
Leon nadal próbuje zagłuszyć śmiech. <laughs> Jak mogło, jak mogłaś lubić tak okropnego, uzależnionego od dwa D oblecha, jakim jest Hifumi? Dziwny masz gust.
No się boję.
<laughs>
Dobre. Dobre.
Aktorstwo dziesięć na dziesięć. Niczym, niczym szkoła.
A jeszcze jak?
No. To się na mnie wali. Dobra. No to ja mam bekę, ja się pieniasz.
O nie.
Leon próbuje, próbuje nie wybuchnąć śmiechem. Takie... Ja też nie mogę.
Dobra, teraz ajoj. Lesja, uspokój się. Leon nie miał na to, na, miał tego na myśli.
A Celestia takie... Nie wiem, <laughs> sama wymyśl. Sakura uderzyła dwa razy pięścią w barierkę. Ała, moja rączka do... A, walić prawą rękę. Uspokój mi się tu!
O.
O! Celestia wzdycha. Hiro na to. Leon, co ci odwala? Mi nic! To ja jej odwala, bo lubi kogoś takiego jak Hifumi.
Trzy kropki.
Nie rozmawiaj ze mną, jeśli, jeśli wolisz mnie oskarżać za wszystko zamiast współpracować.
A więc, Hifumi, co masz do powiedzenia?
Już nic. Nieistotne. Może po prostu wrócę do pokoju i będę rysował księżniczki z anime. Hmm.
Biedny. Patrz na Hifumego, patrz na Hifumego. Nie martw się, Hifumi. Póki żyję, będę cię wspierać.
Hmm. Dzięki. <clears throat> Hmm.
Patrzę na Monokumę. Musimy wstrzymać rozprawę.
A po co?
Bo chyba znaleźliśmy wszystkich dowodów na, na tego, kto zabił prawdziwą Jinkę.
Bo co ci się srać chce? <laughs>
Ja to
Macie wszystko, co wam potrzeba, aby znaleźć prawdziwego mordercę i tę jedyną osobę, która wszystko pamięta. Juhuhuhu! Kto jest? Oczywiście, że to Leon zabił prawdziwą Junko. Jako jedyny miał dostęp do strojów dla pacjentów. No w sumie. No weźcie, kurno, nie oskarżajcie ciągle tego Leona. Ja nie mogę. Moja siostra już wychodzi, ma tego wszystkiego dość.
O.
Skacz przez okno, przez kraty.
Hop, hop.
No. Co? Aż tacy jesteście wszyscy chętni do masowej śmierci? Proszę bardzo, głosujcie! To nie ja! Od razu zna- zaznaczam. To gdzie byłeś, zanim odkryto ciało? W, no, w tym takim szpitalu. Czy ktoś to może potwierdzić? Monokuma. Byakuya, weź coś powiedz, bo ty zawsze coś wszystko wiesz. Patrzy na Byakuyę. A co mam mówić? Jak coś powiem na Leona, to dostanę w mordę. <laughs>
Dobra.
Się element przypomniał. Zawsze dostanę tu w to dupsko. Jeśli to pomoże nam w sprawie, to ci mordy nie obije. Szepcze może, szeptał może. Nie, nie wiem, o co chodzi, po prostu to zignoruję. <laughs> Byłem wieczorem w ogrodzie i ciało nie była, a Leona też nigdzie nie widziałem. Chyba kłamie. A i vice versa! Co to oznaczało vice versa, kurna? Bo ja coś mi to mówi, a nie wiem co. Vice versa. Dziecko się uczy. Czekaj, ta. A że oznacza nawzajem, kurna. Nie wiem, bo chodzi o angielski, no bo vice versa to tak bardziej łacina. Kurna, nie słychać, czekaj. Jeszcze ludzie będą się odzywać.
Vice versa.
<laughs> Mam ochotę wpisać tutaj przekleństwo, ale dobra, już nie będziemy się
Nawzajem.
O.
wygłupiać. Dobra, z tej strony to już wszystko. Moja siostra uciekła na zdalne. Eee, no to pa. <laughs> Mamy dosyć się fałszywych, fałszywych oskarżeń.